Tutaj widzę gravel i to myślę, że jak coś tutaj zniszczę, to właśnie to jest taka pułapka. What the fuck? Dzień dobry, witam was o tym pięknym zachodzie księżyca i wschodzie słońca. Tak w kolejnym odcinku z serii Czas na przygodę. Ja jestem oczywiście Vuppo i jak wiecie, ostatnio byliśmy sobie tutaj w tej pięknej wioseczce, więc teraz tak, pora na to. What the fuck? Co się stało? Nie, zombie, zombie, zombie. O, pięknie zginął. Ale żeby tam się wybrać, muszę się przygotować. Tutaj też jest, tu jest nawet bliżej, więc muszę się przygotować i... No i trzeba troszkę pokraftować, poszukać w ogóle, żeby cokolwiek tutaj znaleźć po tych skrzynkach. Ogólnie myślę, że 4 skrzyneczki to będzie troszkę mało, ale powinno starczyć. Okej. To jest poważna wyprawa i poważnie się do niej przygotuję, więc weźmiemy sobie diaksy dokładnie i coś fajnego z nich stworzę. Jakiś mieczyk. Myślę, że zbrojki nie ma co, a mieczyk mogę zrobić taki o, ale to jest przereklamowane. 7 damage tylko nie. Weźmiemy sobie katanę, która ma 4 damage, ale za to plus 6 attack speeda i podobno katana jest lepsza, więc sobie stworzymy tak na burżuja. Tutaj polecę z diaksowymi rzeczami, nie będę się z jakimiś tutaj ironowymi bawił. Tylko polecimy hardo właśnie z diaksowymi. Dobra. Wezmę też moje najlepsze, najlepsze, kumam to jakieś spodenki. Weźmiemy sobie klatę, która ma prot 4, to jest... What the fuck, nie uciekaj do mnie, ode mnie. Założymy klatę piękną. Czy mam tu jakieś budki? Mam feather falling, może być, może być. O, i jeszcze jakiś hełmik piękny, którego nie mam, więc zaraz sobie stworzymy ironowy taki, o, zwykły też będzie ok. O, pięknie, zakłożę. W ogóle nie mam skina, nie wiem czemu, coś się zepsuło, Minecrafcie się popsułeś i skina mi nie dajesz, ale trudno, myślę, że to nie jest jakaś wielka przeszkoda. Na pewno nie przeszkodzi mi w nagrywaniu, więc co jeszcze? Chyba wszystko mam, także mogę lecieć! Dobra, jeszcze muszę wziąć sobie troszkę jedzonka, bo myślę, że tyle nie starczy. Okej, no i jakiś najważniejsza rzecz, bo jakiś blok, bo jak ja tam się wesprę po tej wodzie w sumie. Także, no dobra, ruszamy, tu, o, szkieleta trochę przepłynę, ale... A tak, niech ci dobrze, niech tak będzie i masz, będziesz rozjechany. Dobra, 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 hamujemy. Nie podpływajmy za blisko, albo o, potem będzie takie epickie, jak będzie epicki ucieczka, to tak zeskoczy prosto na statek, będzie tak uuu, bombowo, dobra, troszkę wyobraźnia mnie poniosła, ale co tam, dobra.
Z tego co wiem, to tutaj jest wejście. Tu jest wyjście, tylko że tu nic kurczę nie widać. Podpłynę od samego dołu. Ła, ciemność. Dobra, no to myślę, że najlepszym wyjściem jednak będzie ta woda. A, nie lubię strasznie się wspinać po wodzie, bo to jest takie mozolne, tylko tak czekasz kiedy już jestem już na górze, już jestem, ile jeszcze brakuje i takie, a ile można, a jeszcze słońce mi świeci prosto w oczy, ale dobra, dobra, dobra. Wow. Zaraz, zaraz będę i jestem. Co ten lag? Jakiś lag był? No nie, i od nowa się wspinać, Boże, ile można. No mam nadzieję, że już te lagozarły przeszły. I wbijamy do środka, jest tutaj, a, strzelają do mnie. Co my to mamy? Skąd on strzela? Tam się schował, what? Gin, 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 gin. Czy to bije szybciej niż normalny miecz? Niby powinno, ale jakoś tak nie widzę jakiejś szczególnej różnicy. Dobra, idziemy najpierw zabić tutaj przyjacieli, którzy się kurde pochowali, tam jedne kampery i trzeba je tu wyeliminować. Jest was więcej, a tu, bo to są spawnerki. Ja wszystko już rozumiem, dobra. No dobra, może jednak szybciej bije. <laughs> Teraz to widzę. Dobra, położymy sobie tutaj piękny ten pochodnie. Niszczę ten spawner, okej. Okej, dobra, szybko poszło. Kolejna pochodnia. I kolejne jakieś tutaj przejście, nie wiem, na jakąś wieżyczkę chyba. Dobra. Ogólnie ta katana nie ma knockbacka, także może być trochę ciężko, ale no szybciej bije, jest większy damage, także myślę, że to jest jak najbardziej kalkuluje się dobrze. Tutaj widzę gravel i to myślę, że jak coś tutaj zniszczę, to właśnie to jest taka pułapka. What the fuck? Prawie zginąłem! To było bardzo, bardzo sprytnie przemyślane i zaplanowane, także muszę uważać, bo jak będzie więcej tu takich pułapek, no to może być ciężko. SMS. Dobra, mało ważne, teraz liczy się nagrywanie i dobra, postawimy tu pochodnie, ja chcę zebrać te złotko, nie wiem w sumie po co, ale niech już będzie. Dobra, niszczymy, mam nadzieję, że się nic nie stanie. Nie no, wow, nade mną są bloki, hops. Niszczmy ciebie, dobra, drabinkę niszczymy, bierzemy złoto i jest, to jest przejście, ale tutaj też jest gravel. I muszę uważać, żeby on się nie zawalił. Okej, okej. Niszczymy zombiaki, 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 zombiaki. Muszę cofać się, jak wbiję z tego miecza, bo nie ma knockbacka, nie? To już mówiłem, dobra. Trzeba coś wstamać, szybko. Okej, zginął, zginął. Poczekam, poczekam, aż przyjdzie i się na niego rzucę.
Nie, podpalił mnie, dlaczego? Dobra, już żyję, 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 nic mi nie jest, spokojnie. Teraz jestem pewnie po drugiej stronie, tak jak myślałem. A, dobra, co ta pochodnia się zniszczyła. Dobra, najpierw ciebie wyeliminujemy, tak pięknie. Dobra, teraz spawner i wszystko idzie wyśmienicie, wyśmienicie. Dobra, jest jeszcze więcej tutaj kolegów, którzy chcą najwyraźniej zakończyć swój żywot. O, jestem na wieżyczce, zobaczcie, moja barka. Tak, ktoś mi napisał w komentarzu, że to jest barka. Może być i barka w sumie, jak tam sobie chcecie. <laughs> Dla mnie to jest mój stateczek, tak, jest mój i sam go zrobiłem i jestem z niego dumny. Okej, to czyli tutaj w tych wieżyczkach myślę, że nic nie będzie. Tu jest piasek, także znając życie to jest jakaś pułapka kolejna. Sprytnie przemyślana i zrobiona, no, ale. Mam nadzieję, że teraz w nią nie wpadnę, nie? Dobra, zobaczymy, jak to będzie. Czyli co, tutaj też jest gravel. I zróbmy coś takiego. Hops. Wszystko spadło i jest... What? Kolejny SMS. Co oni tak piszą, jak ja nagrywam? Wow, ale snajper dobry, dobra. Nie wiem, czy mam tam wbić i po prostu się na nich rzucić i wszystkich powyżynać. Myślę, że będę takim hardcorem. Będę takim hardcorem! Tu. Jej, przesadziłem, to było niemądre, to było niemądre, to było niemądre, to było niemądre. Gincie, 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 gincie. Dobra, oni się tam sami biją, sami się biją. Nie, o, padnij, padnij, ty w ogóle masz jakiś mega enchantowany, super wypasiony miecz. Łuk, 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 ale ja się nie dam. Dobra, dobra, jeszcze tam. Jeszcze ty. Nic nie widzę, jest ciemno. Okej, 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 szybko, szybko, niszczymy tutaj te spawnery. Ło, było hardkorowo, ale się udało przeżyć. Dobra, szybko, szybko, szybko coś wszamać, żeby się życie regenerowało. Jeszcze chlebol. Jest, udało się, ale wiedziałem, że to była pułapka, to wyczułem, a tam pewnie jest wyjście na sam dół, tak jak myślałem, jak wam wcześniej mówiłem, że tam pod zamkiem jest to wejście, to pewnie to jest... Jej, blok diaksowy! O, ale genialnie, genialnie, wiedziałem, że to się opłaci wejść. What? Nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie zasypiecie mnie. Block of diamond. Zniszczyłbym to pochodnią, ale nie mam pochodni. Dobra, woda się wlała. Okej, okej, przeżyłem jej i mam takie łupy. Nice, nice, nice. Także opłaciło się wejść do tego zameczku. Jak w każdym zamku jest tak samo jak tutaj, to ja tu tam lecę, nie?
Zaraz po odcinku, nie? Sobie przejdę, wszystkie zamki obskoczę tutaj. Tyle bloków diaksowych wpadnie. Uuu, nice, będzie zajebiście, dobra. Wstawię to tutaj bloki, żeby się wspiąć. I zabieramy całe złoto, jakie tutaj jest. Jestem tutaj złodziejem, kradnę złoto. Ale nie martwcie się, oddam biednym. Dobra, żartowałem. Sam wezmę, haha. Okej, wszystko dla mnie, wszystko dla mnie. Brakuje mi bloków do podsadzania się i to jest, no, dość uciążliwe. Ale co tam, dobra. To, wow, mam czym przejść? Gravel, no nie, no gravel nie, no bez kitu nie mam nawet bloków, żeby to się podsadzić. Dobra, wykopiemy ze ściany, a co tam? Okej. Ja chcę jeszcze sprawdzić, czy coś jest wyżej tutaj w tym zameczku. Znaczy, no bo zobaczcie, ma drugie jakby piętro. A, bo to są schody w ogóle, dobra, zapomniałem o nich. Jej, głuptasek, Vuppo. Dobra, jeszcze troszkę trzeba przekopać tych ścian, żeby się tam dostać. Ależ jest ciężkie życie złodzieja. <laughs> Ale nie mam pochodni i nie mam pochodni, dajcie mi jakąś pochodnię. Nie, mam diaksy, a nie mam węgla głupiego, żeby mieć ten pochodni więcej. No tak trochę bieda, bieda. Okej, jedną, myślę, że z jedną świeczką pójdziemy sobie tutaj pięknie. O, postawimy. I co, to jest ta pułapka, która spadnie? Dobra, no zaryzykuję, wejdę na górę. Jest jakiś gravel, ale po zniszczeniu gravela wszystko się zawali. Bo ja to widzę, już znam te wasze pułapki, bo już nieraz w nie wpadłem. <laughs> Dobra, ale patrzcie, pokażę wam, pokażę wam. Ups. I tam woda się wlewa i by mnie utopiło, także no, sprytnie, całkiem sprytnie. Zobaczcie, wyleję wodę teraz, o. Także pułapeczka, no niczego sobie, niczego sobie, na pewno jest jakoś pomysłowa, o. To jest dobre słowo, aby określić tą pułapkę. No i co? I tyle w tym zamku było. Także troszkę pozbierałem rzeczy, ale jeszcze zboże zostało. A jak już kraść, to kraść wszystko, nie? No. Dobra, zniszczymy tego zombiaczka tutaj pięknie. A zbiorę całe tam zboże. W sumie nie wiem po co, bo... No bo co, nie będę na statku farmy robił, to by było troszkę głupie. Być może taką jedną poletko, ale no nie, no nie mam gdzie. Jeszcze muszę enchanting tam zmieścić i w ogóle innych mnóstwo rzeczy, także no... Sorry bardzo, ale nie mam na to miejsca. Nawet jakbym chciał, to by było ciężko z tym, okej. Zniszczymy płotki, żeby się tu dostać, zabieramy wszystko, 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 co tutaj jest. Tak, kradniemy, kradniemy, kradniemy.
Dawa, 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 jeszcze troszkę, jeszcze troszkę i jest. Okej, wszystko. Tutaj ta woda wylana. No i co? Chyba mogę wracać na mój statek, na moją barkę, czy cokolwiek. Chlub! A, był epicki skok. No, może nie był epicki, ale ja lubię skakać do wody. Okej. I co? Do łóżeczka. Pierwszy raz będę spał w łóżeczku na statku moim. Statku, barce, no. Te nazewnictwo jest zawsze najgorsze. Dobra, i trzeba sprawdzić, jakie są łupy. Tak jest. W ogóle ja mam łuków. Mogę tutaj wszystkie... What? Nie strzelaj do mnie, ziomeczku. Dobra, wiecie co? Wyeliminujemy, bo denerwuję. Chcesz? Chcesz się bawić? Chcesz się bawić, kolego? No to ja ci dam zabawę. Gin, ty też? Chcesz zginąć? Tak. Ty też. I ty też. Okej, pięknie. A to jest mały, mały zombiaczek. Chodź do mnie. Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie. Dobra. Wyeliminowany. Mam 21 leveli, także jak z tego co pamiętam, to miałem 3, jak wyszedłem właśnie w stronę tego statku, więc całkiem sporo zebrałem, to fajnie. Dobra, mogę coś tutaj poprzerzucać. Okej, te łuki miałem jeszcze tak ogarnąć. No, pięknie. To jest pusta skrzynka tutaj. O, tutaj możemy włożyć jeszcze troszkę, wejdzie rzeczy. Dobra, to zabierzemy to. Jeden kobel do posadzenia się, no biednie, strasznie. Co my tu w ogóle mamy? Dobra, jeszcze w międzyczasie mogę zrobić trochę bookshelfów i enchanting table, bo to i tak będę musiał zrobić, a w sumie nie wiem gdzie, więc tutaj się od razu może zastanowimy, dobra. Ciekawe, czy z tych desek będę mógł to zrobić. Bookshelfy, bo to są jakieś dziwne, śmieszne. O, mogę, dobra, no to spoczko. Hops. Tak. Hops. Dobra, jakoś tak. Hops. O, to. No nie, mam więcej książek. Zawsze jest tak, że ma się więcej desek niż książek, a tu proszę, książeczek więcej. Także miłe zaskoczenie na pewno. Okej. No i gdzie ten enchanting włożyć? Bo zbytnio nie mam miejsca na niego. <laughs> No jednak troszkę mało to łajba. A jakby go umiejscowić, że tutaj książeczki, to będzie trochę brzydkie, a na dachu? Ale też tak z kolei na dachu. Nie. Myślę, że trzeba będzie po prostu powiększyć. Będzie trzeba powiększyć moją łajbę. Albo będę, tak jak będę chciał coś zenchantować, to chyba, że poczekajcie, jeszcze jedną kwestię mogę zbadać, bo to musi być odległości 1, więc jak tu położę enchanting, to książeczki mogę tutaj, i tutaj, i tutaj. I jaki level?
Trzeci, uuu, malutko, chciałbym troszkę, o, już szósty, ósmy, no ale gdzie to do 30? No nie, no na pewno nie dam rady. Nie, no to albo będę, what? O, książki, zapomniałem. Ale dobra, chyba odzyskam taką samą ilość książek. Nie, 25 miałem więcej. A, bo jeszcze mam dwa bookshelfy. No nie wiem, po prostu jak będę z tym enchantowaniem, myślę, że trzeba będzie po prostu statek powiększyć i to też nie jest taka najgorsza opcja, bo mogę sobie pływać statkiem, no i po prostu wychodzić na ląd, taką dłuższą wyprawę, potem wracać, tak bardziej traktować jako dom, taki konkretny, duży, wybudowany, ale przenośny też ten statek, no albo będę miał duży statek, a na nim taką jakby małą tratwę, którą mogę, wiecie, tak się spuszcza tutaj gdzieś z boku, nie? Spuszcza się na dół i taka tratwa i płynę, jak będę musiał przez jakieś rzeki płynąć. To też jest niezła opcja, choć nie wiem, jakbym miał to wykombinować, to by było może troszkę dość trudne do wykonania, tak, wiecie, no praktycznie, nie? No ale myślę, że dla chcącego nic trudnego. Także co? Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. To by było na tyle. Zwiedziliśmy zamek, był blok tekstowy, także naprawdę udana wyprawa. Były też no i inne jakieś tam rzeczy, także całkiem spoczko, myślę. No i mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to zostawcie lajka, łapeczkę w górę, będę niezmiernie wdzięczny i zadowolony, bo to naprawdę motywuje do nagrywania. No i nie mam też skina, nie wiem dlaczego, ale to fajnie się porusza. Także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się spodobało. Zapraszam jeszcze was na Facebooka, facebook.com/vuppo i tyle. O, on też umie otwierać buzię. Amu, o, poczekajcie. Pa, pa. Cześć.